26 luty. Już 3 godzinki sobie po lesie chodzę. Idę koło takich zagród rozwalonych, tu widzę staro spałowane. I rzut jakiś leży. O kurczę. To będzie do pary. No. To będzie do pary do tego dwunastaka, co 2,70 ważył. No, ładny klamot. Z 1,5 kilometra go wyniósł, tak w linii prostej, tak jak patrzę teraz. No, z 1,5 kilometra wyniósł. Sobie trochę poleżał, poczekał na mnie. Piękna para będzie. Ten taki, no, jakby trochę cięższy był, delikatnie. No. No to już skompletowana jest. Idziemy szukać dalej, nie?